Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, razem łamali chleb i nie ustawali w modlitwie. Każda osoba była przejęta lękiem przed Panem, ponieważ za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. A wszyscy wierzący trzymali się razem, mieli wszystko wspólne, sprzedawali przy tym posiadłości oraz mienie i uzyskane w ten sposób środki dzielili między sobą, zgodnie z tym, jaką kto miał potrzebę. Codziennie też jednomyślnie gromadzili się w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali pokarm z wielką radością i w prostocie serca, wielbili przy tym Boga i cieszyli się łaskawym przyjęciem u całego ludu. Pan natomiast codziennie dodawał do ich grona tych, którzy dostępowali zbawienia. Więc <clears throat> dzisiaj mamy bardzo ważne wydarzenie w naszym kościele. Przyjmujemy w nasze grono mm, siostrę Ewelinę. Nie jest to dla nikogo, kto jest członkiem kościoła, niespodzianka, bo już wcześniej o tym rozmawialiśmy, dawałem znać, że tak to będzie wyglądało. No i mm, może dla tych, którzy nie wiedzą, przyjęcie kogoś w grono członków kościoła nie jest kwestią głosowania, nie jest kwestią tego, że mm, nie wiem, kto jest za, kto jest przeciw. Jest natomiast, wygląda natomiast tak technicznie, że starsi decydują o tym, czy dana osoba może przystąpić do zboru i pytają tak naprawdę innych członków o to, czy nie mają jakiejś wiedzy na temat jakiejś sytuacji, które mogą stać na przeszkodzie, o których my nie wiemy. Także nie jest to kwestia głosowania, nie jest to kwestia jakiejś tam wspólnej decyzji. Jest to kwestia jakby oceny gotowości tej osoby do tego, żeby przystąpiła do Kościoła. I nie trzeba spełnić nie wiadomo jak wielkich warunków. Nie trzeba, nie wiem, przejść jakichś kursów, nie trzeba wykazywać się jakimś super wielkim zaangażowaniem, super wielkim doświadczeniem, że tak powiem, z Bogiem. Nie trzeba mieć wcale poukładanego życia, ale trzeba wierzyć. Trzeba zapoznać się z wyznaniem wiary Kościoła, zobaczyć, czy faktycznie wierzę w to samo. No i trzeba porzucić swoje pomysły na Kościół, dlatego że poza tym, co mamy oczywiście w Słowie Bożym, czym przede wszystkim Kościół powinien się kierować, każdy Kościół ma swoją misję, każdy Kościół ma jakąś wizję swojego działania i pewne zasady, na które, no, kiedy się do niego przystępuje, trzeba się zgodzić. Oczywiście są kwestie drugorzędne, trzeciorzędne, w których na przykład nie zgadzamy się z pewnymi zborami, ale to nie znaczy, że oni są jacyś niewierzący, są heretykami. Możemy współpracować, ale nigdy nie stworzymy wspólnego kościoła. Podobnie jest z ludźmi. Możemy się nie zgadzać w sprawach drugo-, trzeciorzędnych. Wiemy, że chrześcijanin przede wszystkim powinien wierzyć w kerygmat i powinien go wyznawać.
Natomiast jeżeli tworzymy jeden kościół, jeden zbór, no to tak naprawdę różnic między nami być nie powinno. Powinniśmy dążyć do jednomyślności w zasadzie we wszystkim. Jest to zgodne ze Słowem Bożym, zgodne z listem do Efezjan na przykład. Po to w Kościele jest nauczanie, po to w Kościele jest pewne prowadzenie, po to w Kościele są pewne urzędy, żeby do tego, do tej jednomyślności Kościół prowadzić. Ktoś mógłby zapytać, skąd bierze się to, że jeden Kościół ma jakieś tam troszeczkę inne zasady, że mogą się różnić w czymś. Dlatego, że kościoły działają w różnych miejscach na przykład. Mamy prosty, prosty przykład. Prosty przykład kościoła w Koryncie, w którym panowały pewne zasady, które nie panowały w innych kościołach. Na przykład to, że kobiety musiały nosić chusty. Ze względu na to, że ten kościół działał w takim, na takim terenie, w takiej rzeczywistości, w której było to konieczne do tego, żeby realizować to, czego Pan od tego kościoła oczekiwał. I będą różnice. Oczywiście, że tak. Musimy jednak zdać sobie sprawę z tego, że w Biblii są sprawy, które są opisane w sposób bardzo, bardzo jasny. I w sposób taki, w którym w zasadzie nie ma żadnego pola do sporu. I są takie rzeczy, co do których nie mamy pełnego poznania. I to w tych rzeczach, w których nie mamy pełnego poznania, możemy się gdzieś tam różnić. Z tym, że nie powinniśmy różnić się tak naprawdę w niczym w Kościele. I oczywiście nie jest tak, że ktoś, kto do Kościoła przychodzi od razu, hmm, znaczy na pewno musi się zgadzać z wyznaniem wiary. To na sto procent. Ale nie jest od razu tak, że we wszystkim będzie tak samo myślał. To właśnie wymaga pracy, to wymaga nauczania, to wymaga wspólnego wzrastania. To wymaga wspólnego wzrastania. Tak jak jest napisane w liście do Efezjan w czwartym rozdziale. I do tego jest Kościół. I czytamy tutaj dzieja, w Dziejach Apostolskich ten fragment na temat Kościoła w Jerozolimie. No i jakby nie tylko ten fragment zresztą, ale kiedy czytamy w ogóle Nowy Testament, listy, dzieje apostolskie, to w zasadzie nie ma tam mowy o ludziach, którzy przychodzą do Kościoła, żeby tam sobie pouwielbiać, posiedzieć, przyjść, wyjść. Nie twierdzę, że takich osób nie było wtedy. Pewnie były, ale raczej są pomijani w Słowie Bożym. Ze względu na to, że członkostwo w Kościele no jest rzeczą naturalną. Jeżeli jesteśmy nowonarodzonymi ludźmi, to Duch Święty nas przyprowadza do Kościoła i włącza nas do tego Kościoła. Jeżeli jest jakaś społeczność świętych, w której ten Duch Święty faktycznie jest i faktycznie jest to społeczność świętych, a nie tylko się tak nazywa, no to Bóg chce, żebyśmy w niej, jako ludzie nowonarodzeni, ludzie z nową Bożą naturą, byli. Potwierdza to w zasadzie No ciężko jest znaleźć jakiś argument w Słowie Bożym co do tego, że, że tak nie jest. Chyba że bardzo się wysilimy. Nie wiem, niektórzy mówią, że tam Jezus sam na pustyni pościł czterdzieści dni na przykład, nie? I wymyślają sobie różne inne historie. Ale kiedy czytamy dzieje apostolskie, kiedy czytamy listy apostolskie, doskonale, bardzo dokładnie widzimy, że Kościół lokalny jest reprezentacją ciała Jezusa Chrystusa, jest reprezentacją Kościoła globalnego i czy też uniwersalnego. I nie może być mowy o tym, że ja jestem członkiem Kościoła globalnego, ale nie jestem jednocześnie członkiem jakiejś społeczności. Ta społeczność to może być zbór, w którym są dwa tysiące osób, to może być zbór, w którym jest dziesięć osób, to może być kościół domowy, ale to musi być Kościół. Bo Kościół ma pewne cechy i te cechy oczywiście wynikają wprost z Nowego Testamentu. Już w tym fragmencie, który czytaliśmy, widzimy, na czym Kościół się opiera i co w nim musi być. Widzimy, że jest tam nauka apostolska, jest tam nauczanie. Widzimy, że jest regularność spotkań. Widzimy, że ludzie podchodzą do tego poważnie. Widzimy, że mają wszystko wspólne. Widzimy, że jest to prawdziwa społeczność. Prawdziwa, bliska sobie społeczność, nie grupa ludzi, którzy się spotykają w niedzielę albo którzy się spotykają gdzieś tam nawet w tygodniu na jakichś grupach, żeby spełnić jakiś religijny uczynek. Ale jest to prawdziwa społeczność i prawdziwa rodzina. I kiedy czytamy listy apostolskie, również doskonale widzimy, jak ten Kościół powinien wyglądać. Wiemy, że są w nim pewne urzędy, że powinny w nim być. Wiemy, że są w nim pewni przełożeni. Wiemy, że jest, że, że pewne rzeczy po prostu w Kościele muszą być, żeby był nazwany Kościołem, a nie grupą ludzi, którzy spotykają się gdzieś tam. Bo takie grupy również są. Być może mają jakąś wartość. Ludzie, którzy spotykają się, którzy wierzą, rozmawiają ze sobą na temat Biblii, dyskutują. Pytanie, dlaczego nie formują Kościoła? To jest zawsze moje takie pytanie, które, które zadaję, kiedy słyszę, że jest jakaś tam grupa, która istnieje od iluś tam lat, która się spotyka i w zasadzie tam nic z tego nie wynika. Zazwyczaj powodem jest tutaj to, że no, niestety posłuszeństwo Słowu Bożemu kończy się w tej sytuacji, w której ja się muszę komuś poddać, w której muszę uznać to, że ktoś jest liderem, a również w tych sytuacjach, w których no, ktoś wyraźnie musi wstać i powiedzieć, ja biorę na siebie odpowiedzialność za tę społeczność. I często społeczności rozpadają się niestety właśnie przez takie sytuacje, albo nigdy nie formują i zatrzymują się na etapie no właśnie jakiejś tam grupki, która się gdzieś tam spotyka. Bo często właśnie jest osoba, która być może nawet odczuwa jakieś powołanie, ale nie podejmuje odpowiedzialności. Znajduje sobie różne wymówki. Wtedy pojawiają się różne zwiedzenia. Wiemy doskonale właśnie z listu do Efezjan, że no, to Kościół i to osoby, które w tym Kościele pełnią pewne urzędy, są od tego, żeby pilnować czystości nauki, żeby nas prowadzić. Kiedy tego nie ma, no to niestety, ale nie ma wzrostu i nikt nas nie prowadzi. Sami siebie prowadzimy, a dobrze wiemy, że jak sami siebie prowadzimy, no to tak naprawdę nie my siebie prowadzimy.
A jak nas Bóg nie prowadzi, no to wiadomo, kto nas prowadzi. <clears throat> Siostra Ewelina zdecydowała się na to, żeby przystąpić do naszego zboru. Poprosiła o przyjęcie w grono członków. Ktoś mógłby oczywiście powiedzieć, że no, nie ma członkostwa w, w, w Słowie Bożym. Nie będziemy już teraz jakby czytać po raz kolejny tych wszystkich fragmentów, w których jest napisane członkowie, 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 bo wszyscy tutaj na tej sali myślę, że zdają sobie sprawę z tego, że to jest wprost napisane w, chociażby w Dziejach Apostolskich, wielokrotnie. Członkowie Kościoła tego, członkowie Kościoła tamtego. Więc członkostwo jak najbardziej jest. Ktoś powie, że nie, nikt nie podpisywał w Biblii żadnych deklaracji. Nie wiem. Być może. Nie wiem, czy jest jakiś dowód, gdzie jest napisane tutaj, że nie podpisywali deklaracji. Wiem natomiast, że złożenie podpisu na deklaracji członkowskiej, w którą się wpisuje swoje dane osobowe i dane do kontaktu, jest z pewnością dużo mniejszym zobowiązaniem niż yy, na przykład to, że sprzedawali przy tym posiadłości oraz mienie uzyskane w ten sposób środki dzielili między sobą zgodnie z tym, jaką kto miał potrzebę. Więc jakby, czy to, że składali do stóp apostołów. Więc jakby jak ktoś ma problem z podpisaniem deklaracji członkowskiej, na której po prostu podpisuje, że chce być członkiem Kościoła, wpisuje swoje dane osobowe, no to niech się zastanowi nad tym, o co mu chodzi. Bo jeżeli ktoś faktycznie do Kościoła przychodzi, wiadomo, że nie przyjdziemy do Kościoła pierwszy raz i od razu nie wystąpimy o członkostwo, bo jakby odpowiedź byłaby nie, absolutnie nie, bo w ogóle cię nie znamy, nie wiemy, kim jesteś. Wiadomo, że trzeba do Kościoła chwilę pochodzić, poznać ludzi, zobaczyć, przekonać się, czy faktycznie nauczanie, które w tym Kościele jest, jest nauczaniem biblijnym. I przede wszystkim, przede wszystkim trzeba się dać poznać Kościołowi, żeby Kościół mógł powiedzieć, no przyjmujemy. Bo musimy sobie uświadomić to, że nikt tak naprawdę, nikt na tej sali, włączając w to mnie, mm, nikogo na tej sali, włączając w to mnie, Kościół nie potrzebuje. I doskonale sobie Kościół Jezusa Chrystusa poradzi. To my potrzebujemy Kościoła. To nie jest tak, że ja nie potrzebuję yy, na przykład siostry Ani. To nie tak. Ja potrzebuję siostry Ani. Siostra Ania, mam nadzieję, że mnie też. My potrzebujemy siebie nawzajem, ale Kościół Jezusa Chrystusa poradzi sobie bez nas. Pan Bóg sobie bez nas naprawdę poradzi i nie robimy żadnej łaski. Nie wiadomo, jak służymy, nie wiadomo, co robimy, nie robimy nikomu żadnej łaski. Niezależnie od tego, co robimy. I to my potrzebujemy Kościoła. Przystąpienie do, do jako stanie się członkiem Kościoła, przystąpienie do, do zboru jest wyrazem zrozumienia Słowa Bożego, jest wyrazem zrozumienia tego, że to Bóg oczekuje od nas tego, abyśmy jako ludzie nowonarodzeni przystępowali do kościołów lokalnych. Jest też wyrazem zrozumienia i jakby potwierdzenia tego, że ten Kościół, którego przystępuję, no to jest naprawdę część Kościoła Jezusa Chrystusa. Że to nie jest jakieś tam zgromadzenie ludzi, nie wiadomo skąd, ale jest to naprawdę część Kościoła Jezusa Chrystusa. I ja przystępując do tego Kościoła jako członek, Podpisuję się pod tym. Podpisuję się pod tym, że mm, no, zgodnie ze Słowem Bożym mam być uległy, tak, swoim przełożonym, zgodnie z listem do Hebrajczyków trzynaście siedemnaście. Zgadzam się na to dobrowolnie. To nie jest sekta. Z kościoła można, jeżeli, jeżeli, ja powtarzam to za każdym razem, jak tylko rozmawiam z kimś o kościele, że jeżeli ktoś nie uznaje autorytetu starszych w kościele jakimś, jeżeli ktoś nie uznaje autorytetu pastora, jeżeli ktoś nie bierze na poważnie nauczań, to nie powinien w takim kościele być. Po prostu. Będzie lepiej i dla niego, i dla kościoła, że go w takim kościele po prostu nie będzie. Są kościoły różne. Są kościoły różne, które są w ciele Jezusa Chrystusa jak najbardziej i jeden może nam odpowiadać bardziej, a drugi mniej. Z pewnością tak jest. I nie ma w tym nic złego. Jeżeli mamy do wyboru dwa kościoły, które faktycznie są kościołami i nie wybieramy ich na zasadzie takiej, że tam pójdę, bo tam mi na grzech uwagi nie zwrócą, tylko wybieramy na zasadzie, no w tym człowieku naprawdę widzę ogromny autorytet, na przykład w pastorze, w pastorze przede wszystkim, no to możemy sobie wybrać, nie ma problemu, żadnego. I lepiej jest dla Kościoła, kiedy naprawdę, jeżeli ktoś nie widzi w tym Kościele autorytetu, to lepiej, żeby takiej osoby w tym Kościele nie było. Lepiej dla tej osoby, lepiej dla Kościoła, ale też nie trzeba, nie można się oszukiwać i mówić, że ja jestem jakby, że ja chodzę, chodzę do Kościoła i tak se przychodzę, bo to nie, jakby to do niczego nie prowadzi, to jest strata czasu. Przychodzenie do Kościoła w niedzielę, nawet jak ktoś przychodzi w niedzielę na grupy, yy, nawet jak ktoś podpisze deklarację członkowską, ale tak naprawdę duchowo nie jest członkiem Kościoła, czyli nie uznaje autorytetu tego Kościoła, nie czuje bliskości z ludźmi w tym Kościele, nie czuje się zobowiązany wobec tego Kościoła, nie czuje potrzeby służenia ludziom, którzy są w tym Kościele. Tylko po prostu podpisał papierek i chodzi po to, żeby zaspokoić jakiś tam religijny, religijny uczynek, no to po prostu traci czas. I nie powinien tego robić. Z kościołami jest tak, jak z, ze związkami ludzi, którzy są wierzący. Jak spotykają się ludzie, którzy są naprawdę wierzący, no to oni się nie spotykają na ża- dla żartów, nie spotykają się po to, żeby się pobawić, nie spotykają się po to, żeby na przykład iść ze sobą do łóżka przed, przed małżeństwem, tylko spotykają się po to, żeby się poznać i po kilku spotkaniach wiedzą, czy podchodzą do tematu poważnie i czy faktycznie chcą w to dalej wchodzić, czy po prostu to nie jest dla mnie, nie dogadamy się z jakiegoś powodu. I tak samo jest z Kościołem. Jakiś czas przychodzimy, ale później musimy podjąć pewną decyzję. Albo to jest miejsce dla mnie, albo nie jest miejsce dla mnie.
I deklaracja członkowska, prośba o przyjęcie w grono członków Kościoła nakłada pewne obowiązki na tą osobę, nakłada pewne obowiązki na Kościół również. U nas jest tak, że w momencie, w którym się przystępuje do Kościoła, no to ma się jakby wszystkie obowiązki członka, nie ma się jeszcze wszystkich praw. Nie ma się wszystkich praw, są to prawa, prawa związane z zabieraniem głosu na zgromadzeniach, ze zwoływaniem zgromadzeń i tym podobne. Dlatego, że najpierw zanim, zanim do takiej sytuacji dojdzie, to my musimy się przekonać, że ta osoba, która przystępuje do Kościoła, wierzy w to samo, co my. I ta osoba, która przystępuje do Kościoła, musi przejść kurs, kurs podstaw. Musi ten kurs podstaw zaliczyć. I po to, abyśmy wszyscy mieli pewność, że wierzymy w to samo, że rozumiemy podstawowe prawdy wiary w taki sam sposób i że tworzymy poważny Kościół, że tworzymy Kościół ludzi, którzy naprawdę wiedzą, po co tutaj są, naprawdę rozumieją, czym jest Kościół i że nie ma tu ludzi przypadkowych. Że wśród członków tego Kościoła nie ma ludzi przypadkowych. Nie ma właśnie takich ludzi, którzy podpisali tylko deklarację członkowską po to, żeby zaspokoić swoje sumienie. Ale są ludzie, którzy naprawdę chcą Kościół budować i naprawdę poważnie do niego podchodzą i gdzie przede wszystkim dążymy do jednomyślności. Ale jeszcze ważniejsze jest to, że kiedy osoba przystępuje do Kościoła i staje się jego członkiem, to staje się członkiem naszej rodziny. I ta osoba, nawet jeżeli przystąpi, przystąpi do, jeżeli przystąpi do naszego Kościoła o jedenastej pięćdziesiąt dwa, to staje się członkiem naszej rodziny. I darzymy ją pełnym zaufaniem, pokładamy w niej całkowitą, absolutną pewność co do tego, że ma szczere intencje, że prowadzi ją Duch Święty. I tak ją traktujemy. I pozwalamy jej przychodzić na grupy, również na grupę modlitewną, gdzie modlimy się w różnych bardzo prywatnych intencjach czasami, bardzo trudnych intencjach czasami. I włączamy ją w grono członków naszego Kościoła. I to jest bardzo ważne, że nie podchodzimy do ludzi z nieufnością. Nie podchodzimy do ludzi, to nie dlatego mamy na przykład kurs podstaw, że my nie ufamy tym, których przyjmujemy do Kościoła. Jak kogoś nie, jak komuś nie ufamy, to byśmy go nie przyjęli. Kurs podstaw przede wszystkim jest dla tej osoby, aby miała dobry start, aby właśnie nie była przez każdy powiew nauki rzucana, tylko po to, aby od samego początku poznała dobre nauczanie i jak najszybciej, jak najszybciej nadgoniła też te osoby, które już mają to poznanie troszeczkę bardziej uporządkowane. Ale my tej osobie ufamy, my tę osobę przyjmujemy w grono członków naszego Kościoła i ona staje się członkiem naszej rodziny, bo tak jak wiemy, prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa to jest rodzina. Nie ma tutaj, nie ma tutaj jakiegoś braku zaufania, nie ma tutaj jakichś, jakiegoś wyrachowania. Jest prawdziwa rodzina. Z tego też powodu kładziemy wielki nacisk na to, żeby mm, po prostu na przykład bronić się przed różnymi wilkami, przed różnymi zwiedzeniami, przed różnymi ludźmi, którzy przychodzą z nieszczerym sercem. Bo jak wiemy z zapowiedzi Pisma Świętego, yy, takie próby oczywiście będą podejmowane. Diabeł będzie takie próby podejmował i im więcej będziemy robić, tym częściej te, te, te próby będą się pojawiały. Dlatego bardzo mocno chronimy. Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ochronić właśnie naszą rodzinę od czegoś takiego. Yy, to tyle chyba. Zapraszam teraz siostrę Ewelinę. Siostra Ewelina powie nam, dlaczego chce przystąpić do naszego kościoła. A my posłuchamy. Nie wiem, ile będzie mówiła, ale...
Oby jak najkrócej. Witajcie. Um, no właśnie, dlaczego do tego kościoła? Wcale mi do was nie jest po drodze. <laughs> Może powiem wam tak jak y, od początku, jak kiedy zaczęła się moja droga z Chrystusem. Kilka lat temu, siedem, osiem lat temu, Jezus, przepraszam, jeśli będę płakała, mam to po siostrze. <laughs> Emocjonalność u nas chyba jest rodzinna. Ale siedem lat temu Jezus przyszedł do mnie osobiście jako wielka i potężna miłość, która przeszyła moje serce, całą moją istotę. Mówiłam. <laughs> I wiecie, od tamtego momentu, jak, jak naprawdę go poznałam, moim celem mojego życia stało się, aby nigdy nie spuścić z oczu Chrystusa i nigdy nie zejść z tej drogi. Dziękuję. I moja droga przez te kilka lat była kręta, nie była prosta. Od początku nie miałam zboru. Aby się ochrzcić, jechałam do, do Londynu. Miałam tak silne pragnienie, byłam gotowa, aby mnie zanurzyli nawet w rowie, byleby mnie tylko ktoś chciał zanurzyć. Ale właśnie nie miałam tego zboru od początku. I doświadczyłam życia chrześcijanina bez zboru, bez rodziny. I mogę wam tylko powiedzieć, że to jest tragedia duchowa. I wiem, jak ważne jest bycie w rodzinie. I W tamtym roku Duch Święty ewidentnie naciskał e, na pewien aspekt w moim życiu i to, był to aspekt postawienia Boga na pierwszym miejscu. I co to znaczy naprawdę postawić Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu, sercu i umyśle. I pamiętam, wróciłam z Polski, przyjechałam was tutaj odwiedzić i pastor um, zaczął nauczać o postawieniu Boga na pierwszym miejscu. I jego słowa wtedy przeszyły mnie dogłębnie i poczułam w sercu, tak, to jest człowiek, którego masz słuchać. Później Ania mi powiedziała, że to jeszcze nie był pastor, ale ja już go rozpoznałam jako swojego pastora. I trochę mi zeszło, zanim zrodziłam tą decyzję, żeby tutaj do was dołączyć, jak sami wiecie, kilka miesięcy. Ale jest to decyzja pewna, przemyślana, przemodlona, z przekonaniem w sercu, że przychodząc tutaj do was, do tej rodziny, to jest to, w jaki sposób mam okazać mojemu Ojcu w niebie posłuszeństwo. I to jest to, co mam teraz zrobić. Nie wiem do końca dlaczego, dlaczego jest taka jego wola, czego taki kawałek drogi od domu, czego dojeżdżać, ale wiem, że On chce, abym w ten sposób okazała Mu swoje posłuszeństwo. I tak jak już wam powiedziałam, że moim celem mojego życia jest stanąć przed Chrystusem któregoś dnia jako Jego dziecko, a nie Jego przeciwnik i nie stracić nigdy oczu, nie spuścić oczu z Chrystusa. I wiem, że bez Kościoła to jest mission impossible. Dlatego was potrzebuję. Potrzebuję, żebyście pokazywali mi moje plecy wtedy, kiedy nie będę widziała moich upadków, moich wad. Potrzebuję was do tego, abyście byli dla mnie przykładem, wzorem do naśladowania. Mam nadzieję, że z czasem nie będę tylko czerpać z was, ale też stanę się dla was błogosławieństwem. I bardzo też mi zaimponowała kwestia dzieci w tym kościele. Jak pięknie i cudownie koncentrujemy się na tych najmłodszych, na tym pokoleniu, które dopiero nadchodzi. I Bóg od pewnego czasu mi również kładł bardzo mocno na serce dzieci. I to, jak wy prowadzicie dzieci, jak nauczacie, jest dla mnie niesamowitą wartością i to, że moja córka ryczy, jeśli nie przyjeżdżamy tutaj w niedzielę. To mówi samo za siebie i, i czuję, że to jest moja rodzina, w której mam być. To wszystko.